Siemano widzowie, jesteśmy nad tym stawem.
Siema. Zobaczymy, czy uda się coś złapać.
No, niestety nic się nie udało złapać, ale idziemy na jeszcze parę stawów i jeszcze nad rzekę.
Parę stawów.
Jesteśmy na kolejnym stawie, jak coś się uda złapać, no to wam powiemy. Jesteśmy nad taką rzeczką małą, rowem.
Byliśmy już tu kiedyś, ale kiedyś było mniej wody chyba.
No. Nad stawem nic nie złapaliśmy tamtym.
No, ale jak?
Jakieś branie były.
Ale branie były, ale tutaj, jak tu byliśmy ostatnio, to cała ta rzeka była zielona, a teraz już jest dobrze.
No. No.
To jest ta sama rzeka, tylko trochę w innym miejscu. I co dziwne, szliśmy tutaj, a tutaj pływał karaś w takim czymś. Jesteśmy nad tym stawem, kolejny staw. Spróbujemy złapać wreszcie jakąś rybę. A jak złapiemy jakiegoś karasia, to to pójdzie na żywca.
Widzowie, jest pierwsza ryba.
Pierwsza przez parę godzin, ale idzie na żywca. Dalej czekamy.
Już złapaliśmy w sumie 5 karasi.
Potem wam je pokażemy, jak będziemy już łapać na żywca. Kolejny staw to już dzisiaj piąty. Byliśmy tu już kiedyś i nic nie złowiliśmy. Będziemy łowić dzisiaj teraz na żywca i na spinning. I będziemy polować na jakiegoś fajnego szczupaka. Może uda się coś złapać. No, niestety dzisiaj siedzieliśmy sporo, bo od 8, a jest godzina 16. Tam coś skoczyło przed chwilą. No, ale złowiliśmy tylko niestety 6 karasi.